Polski złoty przeżywa ostatnio dość trudny okres. Po takim długim okresie konsolidacji w stosunku do euro w okolicach cztery czterdzieści nastąpiło wybicie w górę. Złoty w pierwszych dniach września podszedł w okolice cztery czterdzieści pięć. No i w tym momencie zmierza nawet w okolice cztery pięćdziesiąt i przebicie tego poziomu może być kluczowe, bo jeżeli dojdzie do jego przebicia, może to spowodować wejście w taki długi okres, w którym rynek podążał już w okresie marzec-maj, czyli przedział pomiędzy cztery pięćdziesiąt a cztery sześćdziesiąt. Myślę, że jeszcze bardziej niepokojące, zwłaszcza dla posiadaczy kredytów we frankach, może być to, co się dzieje z frankiem szwajcarskim. Od marca ani razu kurs nie spadł poniżej czterech złotych, a początek września przyniósł dodatkowe umocnienie się waluty szwajcarskiej, umocnienie się franka, no a tym samym w przypadku kursu frank-złoty podejście cztery dziesięć i w tym momencie zmierzamy w okolice cztery dwadzieścia. Na pewno, co jest korzystne dla, dla i daje dobre perspektywy właśnie posiadaczom kredytów, to fakt, że jest prowadzona przez Bank Szwajcarii bardzo luźna polityka monetarna. No i to może w pewnym momencie odciągać po prostu kapitał, no ale z drugiej strony frank uznawany jest za walutę bezpieczną, za tak zwaną bezpieczną przystań. Więc jeżeli doszłoby do zawirowań na rynku, do jakiejś awersji do ryzyka, do podążania kapitału w stronę tych bezpiecznych przystani, no tu możemy mieć w dalszym ciągu kontynuację umacniania, ale wydaje mi się, że te poziomy, które były w okresie największego lockdownu, kiedy to ryzyko było bardzo duże, no już nie powrócą. Także tutaj pod tym względem można frankowiczów z pewnością uspokoić.